Wydaje się, że poród domowy to coraz częściej wybierana opcja przez mamy, które spodziewają się swojego dziecka. Jakie są warunki do tego, żeby móc urodzić dzieciątko w domu? O tym porozmawiamy w kolejnym odcinku Życia w Centrum. Zapraszam. Witam Was, kochani, w kolejnym odcinku Życia w Centrum. Na początek zachęcam do tego, żebyście subskrybowali nasz kanał, polecali nasze odcinki, lajkowali, komentowali. To zawsze pomaga nam docierać do większej grupy odbiorców. A dzisiaj w studio Centrum Guadalupe mam wielką przyjemność powitać gościa, który opowie nam o temacie, myślę, gdzie wiele osób może mieć dużo znaków zapytania, może niedużo o nim wie. W naszym studio witam Aleksandrę Rudzińską-Jemielniak. Aleksandro, powiedz parę słów o sobie. Ja może na początek powiem tyle. Żona, mama, położna, ale co więcej?
E, witam serdecznie. E, co więcej mogę sobie powiedzieć? Mm, jestem położną od ośmiu lat, mamą od pięciu, <laughs> żoną od siedmiu.
<laughs> Gratulacje.
E, jestem też wokalistką i co więcej, czasem mówią na mnie śpiewająca położna.
<laughs> Ale pięknie.
<laughs> Sugerują, że mogę śpiewać przy porodach, co się już zdarzało, to może później o tym opowiem. No i chciałabym dzisiaj przybliżyć temat właśnie porodów domowych, w których już jestem od jakiegoś czasu.
Może zacznijmy od takiego bardziej jeszcze początku. Dlaczego położna ten zawód? Dlaczego wybrałaś?
Jakoś tak od zawsze czułam, że będę chciała pójść w medyczną stronę. Szczerze, na początku planowałam karierę pod kątem lekarskim, ale w międzyczasie pokochałam śpiewanie, pokochałam muzykę i jakoś tak już nie zgrywało mi się to wszystko. <laughs> Więc y, położnictwo, tak zdecydowałam i okazało się, że to był strzał w dziesiątkę. Bardzo się cieszę, że, że tak się udało.
Myślę, że to jest taki zawód bardzo piękny, ale też trudny, prawda? Bo to są takie y, skrajne emocje, prawda? A przy okazji no, przychodzi życie y, i też chyba duża odpowiedzialność.
Tak. Jest to zawód trudny, ponieważ jesteśmy przy kobiecie tak naprawdę od narodzin do śmierci w różnych sytuacjach, nie tylko tych szczęśliwych, też przy, poro-, po, przy poronieniach czy trudnych na przykład chorobach ginekologicznych. No, ma to takie duże obciążenie psychiczne też. Jest to dla nas dużym obciążeniem psychicznym właśnie, ale też jest to zawód taki wynagradzający w wielu sytuacjach, więc
Pewnie y, pojawia się takie pytanie w głowie, czy położna, która ma tą szeroką wiedzę, no bo ma wykształcenie w tym kierunku, potem sama zostaje mamą, czy ta wiedza pomogła Ci w Twoim procesie właśnie dawania życia?
Pomogła, ale również przeszkodziła.
Okej.
Na pewno będąc w pierwszej ciąży o wiele bardziej się stresowałam ze względu na wiedzę, którą posiadam na przykład ze studiów. Było mi ciężko, bo na przykład byłam taka bardziej wyczulona na wszelkiego rodzaju jakieś ukucia czy inne dolegliwości, więc od razu więcej czarnych myśli i więcej takich rozmyślań, więc zależy. No to czasem pomaga, a czasem przeszkadza.
Ale przebrnęłaś przez to i też Twoja droga właśnie ewoluowała w tą stronę, że dzisiaj zajmujesz się porodami domowymi.
Tak.
W ogóle może zdefiniujmy, co to znaczy poród domowy.
Poród domowy jest to poród, który kończy się, dziecko rodzi się po prostu w warunkach domowych u konkretnej kobiety. Chociaż nie musi być to taki lokal docelowy, w którym kobieta mieszka, może to być jakieś przygotowane miejsce inne, zależnie właśnie od warunków i aktualnego stanu w ogóle życia ludzi. Zdarzają się porody na przykład w jeszcze nieprzygotowanym domu, gdzie ktoś, nie wiem, jest w trakcie budowy i jeszcze się nie wprowadził, ale już jesteśmy w stanie tam przyjąć dziecko na świat. Także no, tak docelowo poród domowy, no to poród w domu, nie w szpitalu.
Czy według Twoich obserwacji coraz więcej kobiet rzeczywiście rozważa poród domowy?
Tak, mam wrażenie, że tak, że staje się to coraz bardziej takie popularne. Coraz więcej też kobiet chce o tym mówić, chce się tym dzielić, że urodziło w domu, ma taką odwagę, bo jeszcze kilka lat temu mam wrażenie, że to było tak właśnie, dobrze urodziłam w domu, ale nikt nic nie wie, bo no wiadomo, jest to kontrowersyjny temat, a teraz mam wrażenie, że też bardziej te kobiety wychodzą, chwalą się tym, cieszą się tym, więc też staje się to bardziej popularne.
Mhm. Ja też y, mogę się podzielić, że mam znajomych, którzy właśnie dosyć niedawno chwalili się tym, że, że właśnie drugie ich dziecko urodziło się w domu. I rzeczywiście ta znajoma bardzo była taka poruszona też tą intymnością, tym spokojem, że to dziecko przyszło w takim, w takiej atmosferze właśnie, no, takiego miru domowego, powiemy, prawda?
Mhm. Mhm.
Ma, miała też to porównanie, kiedy urodziła pierwsze dziecko w szpitalu. Czy to też jest taka jakaś może ścieżka, że często kobiety decydują się dopiero przy drugim, kolejnym dziecku, bo może przy pierwszym się boją? Taką mam intuicję, nie wiem czy słuszną.
Mhm. Tak, często się tak zdarza, że kobiety, które doświadczyły już pierwszego porodu w szpitalu, decydują się pójść troszkę inną drogą, ale są też coraz częściej takie kobiety, które decydują się po raz pierwszy urodzić w domu. Jest to dla nas zawsze takie pozytywne, zaskakujące, że znajdują taką siłę w sobie i wiedzą właśnie, czego chcą.
Mhm.
Także coraz więcej też jest tak zwanych pierwiastek, które rodzą w domu.
No to dobrze, to w ogóle jeśli chcemy podejść do tematu porodów domowych, od czego powinniśmy zacząć? Kiedy tak naprawdę kobieta powinna się interesować już y, tą sprawą? Y, czy to przed samym porodem wystarczy, czy to jest jakieś dłuższe przygotowanie?
To też zależy od historii porodowej tej kobiety, bo na przykład jeśli kobieta jest po cięciu cesarskim, to wiadomo, że musi wcześniej tak jakby zadbać o to. Tak standardowo po dwudziestym tygodniu spotykamy się na pierwszym spotkaniu, czyli to jest tak zwane spotkanie przedporodowe. Trwa ono zazwyczaj gdzieś około dwóch godzin, czasem więcej, zależy od sytuacji. Omawiamy wszystkie wyniki badań, Ja też rozmawiam z kobietą, jakie są jej plany, marzenia, wyobrażenia, jak ona by to widziała, czego by chciała, z czym się mierzy, jakie ma problemy. To są takie spotkania dość intymne, tak się poznajemy mocno, więc ja słucham o różnych rzeczach, o historiach rodzinnych, o problemach, o um, jakichś takich trudnościach, które stoją na drodze, bo chciałabym urodzić, ale jakby mi Pani mogła w tym pomóc i tak dalej, więc to jest to pierwsze spotkanie.
Mhm. Ale, mhm.
Drugie spotkanie to jest kwalifikacja przedporodowa, ona odbywa się no tak pod koniec już trzydziestego szóstego tygodnia możemy się umawiać, tak żeby ten trzydziesty siódmy tydzień za chwilę już był gdzieś w kuluarach i wtedy jest ta kwalifikacja porodowa. Analizujemy wyniki badań, analizujemy ostatnie U S G, wszystko to, co jest potrzebne do tej kwalifikacji i albo jest zielone światło, albo nie, to zależy.
No właśnie, bo to słowo kwalifikacja to już sugeruje, że to nie jest tak, że każda kobieta, która by chciała urodzić w domu, jest w stanie to zrobić, tak?
Mhm. Tak, dokładnie. Jeśli chodzi o moją opiekę taką położniczą, to tak. Bo są też porody bez asysty, ale to już jest inny temat.
Mhm. Inny temat. Mhm. Wspomniałaś o tym, że na tym pierwszym spotkaniu kobiety przedstawiają właśnie swoje marzenia, mówią o tym, jak sobie to wyobrażają. Właśnie jak kobieta sobie wyobraża taki poród w domu? Dlaczego się decyduje na to? Właśnie z jakich powodów? Jakie są te marzenia?
Myślę, że są też przeróżne, więc też trudno mi tak zebrać to do jednego worka i powiedzieć, dlaczego kobiety się decydują.
Mhm.
Są to przeróżne historie też życiowe. Są to też porody po traumie takiej poporodowej, są to kobiety często takie, które mają problemy takie lękowe na przykład i w ogóle sam, samo pomyślenie o tym, że mogłabym pójść do szpitala, tak odkryć się w takim intymnym momencie jest trudne, więc tak jakby tu od razu ten dom jest dla nich lepszy.
Jasne. No tak, no bo dom właśnie to się nam kojarzy z taką prywatnością, prawda, intymnością, a wiadomo, że, że poród, jakkolwiek mówimy o tym, że to jest właśnie piękny moment, kiedy wydajemy życie, jest to też po prostu ogromny wysiłek.
Mhm.
Fizjologicznie to jest ogromne wyzwanie dla mamy, prawda?
Tak, dokładnie.
I dla taty być może też, przecież czasami ojcowie <laughs> bardzo też przeżywają.
Tak.
Właśnie, czy podczas tego pierwszego spotkania spotykasz się tylko z mamą, czy też właśnie z tatą?
Bardzo często spotykamy się już wszyscy, czyli nie musi być to tata, nie musi być to mąż, partner, może być to taka osoba towarzysząca, która jest wyznaczona do towarzyszenia w porodzie, bo też nie wszystkie kobiety mają na przykład właśnie partnerów, mężów, są w różnych sytuacjach.
Mhm. Tak.
Ale najczęściej fajnie jest, żeby już byli wszyscy na miejscu, żeby tak jakby na przykład właśnie partner mógł powiedzieć jakieś swoje różne opinie czy marzenia i tak dalej, trudności, jakie gdzieś tam w sobie nosi. Ja też często zachęcam, żeby na przykład jak już myślimy sobie o tym spotkaniu, umawiamy się, to żeby spisywać sobie na karteczce, bo te pytania uciekają, a później przyjeżdżam i jest taka cała lista do omówienia i, i widać, że schodzi taki, po prostu jest nagle taki spokój pojawiający się, schodzi ten, ten stres z nich, więc
Jakie warunki właśnie musi spełnić przyszła mama, żeby móc myśleć w ogóle realnie o tym, że urodzę w domu?
przede wszystkim musi być to ciąża fizjologiczna, czyli kobieta musi być po prostu zdrowa.
Chociaż czasem zdarzają się sytuacje, że na przykład pojawia się cukrzyca ciążowa i dlatego ważne jest to spotkanie z położną, to takie indywidualne podejście, bo na przykład cukrzyca cukrzycy też nie jest równa. Jedna kobieta może mieć cukrzycę na diecie i ona jest ustabilizowana, a druga kobieta może mieć cukrzycę na jakichś wysokich dawkach insuliny, gdzie te skoki cukru są bardzo duże.
Tak.
No i tu jest właśnie indywidualne podejście. Nie możemy powiedzieć, że kobieta z cukrzycą ciążową nie może urodzić w domu, bo to nieprawda. Musimy do tego podejść właśnie tak konkretnie, indywidualnie.
Mhm. Ale tutaj ty wtedy bazujesz na jakiejś opinii lekarskiej, tak? Masz wyniki badań.
Tak, oczywiście. W ogóle tak jakby te wszystkie spotkania, czy pierwsze spotkanie, czy kwalifikacja porodowa, ona się odbywa na podstawie badań laboratoryjnych, na podstawie U S G.
Oczywiście ty. Mhm.
Też w umowie tak jakby wszystko jest wypisane, jeśli chodzi o poród domowy, bo podpisujemy normalnie umowę z kobietą. Wszystko jest wypisane, co powinno być wyszczególnione, żeby zakwalifikować się na przykład do porodu domowego.
No to jest taki w sumie logiczny wniosek, że no kobieta musi mieć zdrową ciążę, tak? Czasami to, o czym mówisz, czasami mama już na wczesnym etapie może wiedzieć, że no tutaj raczej na przykład idziemy w stronę cesarskiego cięcia, tak?
Mhm.
Bo już wiemy, że będzie jakaś taka sytuacja, że no inaczej się nie da, chociażby no wiemy na przykład o kobietach, które mają jedną, drugą, trzecią ciążę zakończoną cesarskim cięciem, no to tutaj chyba już ten poród naturalny.
Mhm, tak. Tak. Dokładnie. Już tutaj będzie droga zamknięta, jeśli chodzi o poród domowy. To na pewno.
Mhm, mhm. A jakieś takie jeszcze uwarunkowania, nie wiem, psychologiczne, właśnie to, o czym wspomniałaś, to też jest takie właśnie wskazanie, że nie wiem, stany lękowe albo jakaś taka y, sytuacja właśnie takiego stresu bardzo dużego wynikającego z, no chociażby właśnie tej intymności w szpitalu, dużo obcych osób. No tak teraz y, staram się troszeczkę y, wymyślać może, ale, ale czy to też właśnie ma duże znaczenie?
Mhm. Ma to znaczenie, ale przede wszystkim dla mnie ważne jest to, czy ta kobieta jest pod opieką lekarską, czy, czy w ogóle jest na przykład w terapii aktualnie, jak sobie radzi w danej sytuacji, w konkretnej ciąży, bo też pierwsza ciąża może przebiegać tak, a druga może być kompletnie inna. Więc no, y, najważniejsze jest to, żeby wziąć pod uwagę właśnie całość historii tej kobiety i, i to, jak ona się czuje, jak się ma, czy to zielone światło się pojawi i ona się też czuje na siłach w ogóle, żeby urodzić, czy ma kogoś takiego obok siebie też, kto będzie wspierający.
No to dobrze, no to więc mamy sytuację, kiedy mamy mamę, mamy ją pod opieką lekarza, widzimy, że ciąża jest zdrowa, rozwija się wszystko prawidłowo.
Mhm.
Mama mówi tak, chcę urodzić w domu. Jakie są warunki lokalowe, że tak powiem, które po prostu musimy spełnić, żeby do tego porodu w domu doszło?
Tak naprawdę nie są za duże. Potrzebujemy trochę miejsca, łóżka <laughs> przygotowanego, pościelonego.
Mhm.
Najczęściej jest to łóżko, które jest, na którym jest folia, żeby w ogóle nie zabrudził się materac i mnóstwo podkładów poporodowych. Niektóre kobiety decydują się na basen, czyli pompujemy sobie ten duży basen, taki polecany często w porodach domowych z takimi grubymi ściankami.
A, czyli, czyli wy przynosicie basen, to nie to, że mama musi mieć jakąś dużą wannę już na wyposażeniu mieszkania. Nie, to nie jest przeszkoda.
My nie przynosimy basenu, ale y, kobieta może wcześniej sobie taki basen zakupić i po prostu już mieć go ze sobą.
Jasne. Czyli to jest ważna uwaga, że to, że ktoś ma tylko prysznic, a chciałby właśnie rodzić w takich warunkach, to to nie jest przeszkoda.
Tak, tak. Jakby, tak, jakby chciała któraś kobieta rodzić do wody, a nie miałaby wanny, no to tak, to wtedy basen. To jest takie rozwiązanie.
Mhm, mhm.
E, musi być ciepło, no bo wiadomo, że jak rodzi się noworodek, to musimy ten komfort cieplny zapewnić. I tak naprawdę dostęp do bieżącej wody i, i jesteśmy w stanie sobie poradzić.
Ile już takich porodów domowych masz za sobą?
Powiem szczerze, że nie liczyłam. <laughs> Ja jestem młodą położną. Pracuję w szpitalu od czterech lat, położną jestem od ośmiu lat. Od dwóch lat tak naprawdę jestem w porodach domowych, które zaczęły się od mojego porodu domowego, mojego własnego.
O proszę.
Więc trudno mi, trudno mi określić, przy ilu takich porodach byłam. No na pewno liczę w kilkudziesięciu.
Mhm. Ten twój pierwszy poród domowy, właśnie twój własny, to też ktoś cię do tego przekonał, czy to było też na takiej drodze, drodze dedukcji, że ty właśnie będąc w temacie widzisz plusy, minusy, zastanawiasz się, analizujesz, stwierdzasz, spróbuję, bo chyba to jest dobre?
Mhm. Właśnie to jest ciekawe, bo ja jeszcze wtedy nie byłam w porodach domowych w ogóle i nie miałam pojęcia o tym, że... <laughs> Znaczy wiedziałam, że coś takiego istnieje, ale tak naprawdę nie zagłębiałam się bardzo w temat. Um, mój pierwszy poród odbył się w szpitalu, skończył się nagłym cięciem cesarskim ratującym życie dziecka. E, mocno to przeżyłam w ogóle ten pobyt w szpitalu y, i całą tę naszą historię. Więc kiedy zaszłam w drugą ciążę, jeszcze zresztą zanim zaszłam w drugą ciążę, to zdecydowałam się na kontrolę blizny po cięciu. I lekarz powiedział, że wszystko jest w porządku, jak najbardziej można zachodzić w drugą ciążę. To też jest istotne właśnie, jak czasem przychodzą do mnie kobiety, pytają o, o to, no dzień dobry, chciałabym rodzić w domu, ale jestem po cięciu, no to to jest właśnie to pytanie, czy kontrolowała Pani bliznę. To jest istotne, jeszcze przed zejściem w ciążę tak naprawdę.
Mhm.
No i przy drugim porodzie bardzo chciałam urodzić naturalnie, nie tyle, że w domu, bo to nie było takie główne założenie, to było gdzieś takie marzenie, które było schowane po prostu gdzieś w czeluściach mojej głowy. I ja nawet się tym nie chwaliłam za bardzo. Czasem tylko męża tak w domu podpytywałam, co on na to powie, ale nie planowałam tego, że tak to się skończy. Moja jedna koleżanka zaproponowała, że jak zacznie się u mnie poród, to przyjdzie i będzie ze mną jak najdłużej w domu, żeby tak na finał po prostu już wystartować do, do szpitala i żeby zmniejszyć po prostu to prawdopodobieństwo tego drugiego cięcia cesarskiego. No tak się w moim życiu potoczyło, że jak zaczęłam rodzić, to było dwa tygodnie przed terminem, to ta koleżanka była akurat na drugim końcu kraju <laughs> i niestety nie mogła do mnie przyjechać.
<laughs> Tak się złożyło.
Więc ten dzień pamiętam doskonale, bo poszłam do szpitala, modląc się w trakcie, jeszcze odmawiając pokutę, bo przecież bardzo chciałam się wyspowiadać przed porodem i jeszcze spotkałam w ogóle księdza po drodze, więc to mega zabawne w ogóle, że to się tak złożyło. I podczas pobytu w tym szpitalu no, doświadczyłam takiej trochę niemiłej sytuacji, bo jedna z pań tam obecnych została tak troszkę średnio potraktowana przez lekarza i nie wiem skąd, ale zebrałam sobie taką siłę, stwierdziłam, nie, wychodzę. <laughs> Nie byłam wtedy przyjęta w ogóle do szpitala jako pacjentka, ale to już był taki moment, to, to nie jest moje miejsce, nie, nie będę tu dzisiaj rodzić, nie chcę.
Mhm.
Skończyło się tak, że tak jakby po zapisie K T G, po kontroli takiej, jeśli chodzi o badanie, wróciłam do domu, szłam do naszego mieszkania i po prostu się modliłam, Panie Boże, będzie tak jak chcesz, po prostu mnie prowadź, nie wiem co się zadzieje, nie wiem, wracam do domu i nie wiem co mam zrobić. I podczas tego powrotu właśnie dostałam telefon od tej znajomej, że z kolei skontaktowała się z inną znajomą, która może do mnie przyjechać. No i przyjechała do mnie Justyna Bochacz. Nie mogę tutaj o niej nie wspomnieć, bo to od, od niej tak jakby wszystko się zaczęło i ta moja historia porodów domowych również. Justyna zajmuje się porodami domowymi dłużej niż ja, bo od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku ma swoją działalność położniczą, taką prywatną.
Mhm.
No i właśnie przyjechała do nas, porozmawiałyśmy. Okazało się, że wszystkie moje badania są idealne, że wszystko tak naprawdę jest tak, dokładnie, nie ma żadnych przeszkód.
Nie ma przeszkód.
Jedyną przeszkodą było to, a co na to twój mąż? Więc ja mówię, o nie.
No właśnie.
<laughs> No wtedy mój mąż właśnie odwiózł starszego syna pod opiekę teściów, wrócił do domu, no i ja taka przestraszona, po prostu czekam, co on powie.
<laughs>
A on tak, no dobra, to ja jadę po folię. <laughs> Więc to było naprawdę zabawne, że to tak się potoczyło. Ja byłam przeszczęśliwa, że on był taki otwarty, taki właśnie odważny, tak wszedł w to z taką fajną decyzją, taką męską, ale taki był też e, taki ciepły w tym wszystkim, że ja już wtedy się poczułam, mm, że to jest moje miejsce. Że, że ja tutaj urodzę, jest, jest tak jak chciałam.
Mhm.
Czułam się bardzo bezpiecznie, ten poród postępował idealnie, nic się tak naprawdę tam w międzyczasie nie zadziało takiego negatywnego. No i finalnie urodziłam Gabrysia do basenu, który zresztą też przywiozła Justyna, bo ja nic nie miałam tak naprawdę w domu, nie, nie przygotowywałam się do porodu domowego, więc no ta moja historia jest dosyć specyficzna.
Mhm.
Będąc położną, sama nie zdawałam sobie sprawy tak naprawdę, jak ten poród domowy przebiega, jak on wygląda. Wydawało mi się, że to jest y, taki poród bez kontroli, bez opieki praktycznie medycznej, bez tych wszystkich, tego zaplecza medycznego, które mamy w szpitalu. Bałam się też o to, że dziecko będzie nieprzebadane dobrze, że w szpitalu no to jednak a to pobiorą krew, a to sprawdzą gdzieś tam różne parametry życiowe i tak dalej. Gdzieś tam to dziecko jest cały czas pod kontrolą, a tutaj właściwie nie, nic się nie, nie wydarzy.
No tak.
I powiem szczerze, że sama bardzo pozytywnie jako położna się zaskoczyłam, bo Okazało się, że w tym porodzie było bardzo dużo takiej medycznej też opieki. Ja na przykład korzystałam z tensu, korzystałam sobie, no poza tym, że z piłki i tych różnych wszystkich do, takich e, rzeczy, które są na salach porodowych, no to na przykład Gabryś po urodzeniu był przebadany, osłuchany, miał pobraną krew, kontrolowałyśmy żółtaczkę e, fizjologiczną. Wszystkie tak jakby parametry, które odbiegały od normy, od razu była tak jakby reakcja. Później się wybraliśmy do lekarza, wybraliśmy się na echo serca, na U S G i brzuszka, i głowy, więc tak jakby te wszystkie moje lęki, które się pojawiły, w ogóle nie miały tak jakby odzwierciedlenia w rzeczywistości.
Mhm.
Czułam się bardzo zaopiekowana.
Też to piękne doświadczenie y, po prostu teraz owocuje w tym, że Ty się ty odnajdujesz właśnie w porodach domowych i pomagasz innym kobietom to marzenie spełnić właśnie.
Tak.
Właśnie wracamy do tematu marzeń, o których, o których mówiłaś wcześniej.
Mhm.
E, tutaj też, tak, nosiłaś to z tyłu głowy, jak mówisz, nawet nie artykułując tego.
Tak, dokładnie.
No ale myślę, że na pewno y, pojawiają się takie pytania w głowie, y, że oczywiście to, to wszystko, o czym opowiadamy, jest, y, jest takie właśnie podnoszące na duchu i, i no ale siłą rzeczy pojawia się pytanie, y, a gdyby coś się działo nie tak, y, jaka jest ta procedura, jaka jest ta pewność takiego bezpieczeństwa, że w razie czego, y, gdyby coś właśnie, nie daj Boże, poszło nie tak, bo różnie bywa, to, to, to że ja jestem bezpieczna, bo my wiemy, co robić.
Mhm. Z reguły jest tak, że w domu faktycznie tych komplikacji jest o wiele mniej. Ten poród jest spokojniejszy, kobieta jest bardziej zrelaksowana, czuje się po prostu bezpiecznie, e, więc jest o wiele mniej takich sytuacji właśnie trudnych. Ostatnio miałyśmy taką sytuację, że tętno nam w jednym momencie spadło, tętno dziecko, dziecka się obniżyło. No i tak naprawdę zareagowałyśmy, przekręcając tę kobietę na bok i, i już się uspokoiło, więc mam wrażenie, że w domu po prostu ten poród jest prostszy, jest jakiś taki spokojniejszy i dzięki temu nie ma tych komplikacji tak wiele jak w szpitalu, ale oczywiście mogą się zdarzyć.
Mhm.
I gdyby się zdarzyły, to zawsze jest opcja transferu do szpitala. Jeżeli jest to taki transfer na przykład po porodzie, że jest zbyt duże krwawienie, my już podamy leki, które możemy podać i one nie zadziałają, zrobimy już wszystko, co możemy w domu i to się po prostu nie sprawdzi, że to krwawienie będzie nadal duże, no to oczywiście dzwonimy po karetkę, karetka przyjeżdża, transportujemy kobietę do szpitala.
Mhm.
Miałyśmy taki transfer jakiś czas temu. Pacjentka została wyłyżeczkowana, wypisana do domu, wróciła sobie.
Mhm. Myślę, że to jest takie też ważne właśnie zaznaczyć, że poród domowy to nie jest coś takiego na własną rękę, prawda? Jesteś pod opieką właśnie fachowców. Można powiedzieć, że mamy taki mały szpital domowy.
Mhm.
To, co mówisz, właśnie to potwierdza, że rzeczywiście po prostu kobieta, dziecko są zaopiekowani. Więc tutaj właściwie ten komfort, jeszcze do, jeśli do tego dodamy właśnie ten spokój, ten mir domowy, po prostu tworzy taką atmosferę takiej, można powiedzieć, nawet bezpiecznej bańki, prawda?
Mhm.
Gdzie to wszystko tak bardzo naturalnie i, i pięknie może przebywać.
Mhm. Jeszcze jest tak, że tak naprawdę na każdym etapie porodu domowego kobieta może powiedzieć nie chcę.
Jedziemy do szpitala i to też jest w porządku. Nie zdarzyło nam się.
Mhm.
<laughs> Raczej jest w drugą stronę, na przykład jak kobiety się decydują na opiekę w pierwszym okresie porodu z założeniem, że jedziemy do szpitala i jak się zaczyna poród, to one już się czują tak dobrze w domu, że nie, nie jedźmy proszę, już zostańmy. <laughs> Raczej jest właśnie w tę stronę, ale yy, tutaj, żeby padła taka informacja, że jest zawsze opcja, że w każdym momencie możemy zrezygnować, w każdym momencie możemy się udać do szpitala i to też jest okej.
Czy teraz y, przychodzi Ci na myśl jakiś taki poród, y, który szczególnie w Twojej pamięci y, po prostu się zachował? Oprócz tego Twojego oczywiście, który miał to znaczenie takie przełomowe, ale czy już też y, masz taką historię, która tak wraca czasami może do Ciebie?
Mhm. Wiele mam takich historii tak naprawdę. Są takie wyjątkowe porody, które gdzieś tam może bardziej zostają w głowie. No z racji tego, że jestem też wokalistką, gdzieś tam muzycznie się obracam w różnych sferach swojego życia, to był taki jeden poród, w którym śpiewałam razem z tatą dziecka, które się miało urodzić.
<laughs> Wracamy do tej śpiewającej powo- położnej.
Tak, dokładnie. To był bardzo piękny moment, bo tata właśnie był związany też, nie wiem, czy nie był jakimś nauczycielem też muzyki. I ta kobieta poprosiła go, śpiewaj mi, śpiewaj, bo mi to pomaga. I on tak śpiewał, śpiewał, ale nie pamiętał dokładnie tekstu refrenu. I ja tak już słysząc ten refren szósty raz, gdzie tam już brakuje tej linijki, po prostu mi się tak wyrwało. Zaśpiewałam razem z nim i nagle było takie śpiewajcie! <laughs> I faktycznie tak skończyliśmy. Śpiewaliśmy do samej końcówki tak naprawdę. Był to piękny moment, bo urodziła się wtedy róża, a w tekście piosenki było rozwijaj się jak róży kwiat.
Pięknie.
E, także no są takie magiczne momenty. Był też taki poród, e, po urodzeniu dziecka e, przyszedł chłopczyk około cztery pięć lat do mamy i powiedział jej: mamo, jesteś najpiękniejszą kobietą na świecie. I jest taki filmik, jak Justyna osobiście mnie nagrywa w łazience, jak ja płaczę, bo po prostu rozbroiło mnie to. <laughs> Jako mamę pięciolatka to po prostu no, nie wytrzymałam już i się tak wzruszyłam. No są przeróżne historie tak naprawdę.
Czy starsze dzieci właśnie w tym czasie porodu domowego raczej powinny być właśnie u babci czy u cioci, czy, czy w odpowiednim wieku mogą też jakoś uczestniczyć, wspierać mamę?
Mogą, to już jest decyzja rodziców. Znają swoje dzieci, wiedzą, czy to jest dla nich za dużo, czy to jest w porządku. Są sytuacje, że dzieci są przy porodach i to przy tych kulminacyjnych momentach również. Często jest też tak, że jednak kobiety rodzą w nocy, więc te dzieciaki gdzieś tam sobie śpią <laughs> na górze czy, czy w innym pokoju, dokładnie.
<laughs> Błogosławiony sen wtedy.
I często jest też tak, że jak urodzi się dziecko, to one jakoś wyczuwają i za chwilę przychodzą, jak już jest, że tak powiem, sytuacja taka opanowana.
Rodzina w komplecie.
Tak, i to są przepiękne momenty, jak oni się witają ze sobą, tak.
<laughs> Jeszcze chcę na koniec pociągnąć wątek tego śpiewania. Co relaksuje kobiety podczas porodów w domu oprócz śpiewu położnej?
Muzyka, świece, przygaszone światło to bardzo dużo daje, jak jesteśmy tak właśnie w takiej troszkę jaskini, takiej ciemni, ze świeczkami, z aromaterapią, z muzyką właśnie jakąś tam ulubioną. To pomaga na pewno.
Mhm.
No i obecność Położnej, ale obecność partnera, chociaż są też takie kobiety, które na przykład chcą, żeby, żeby zostać sobie właśnie same albo z partnerem, a położna, żeby tam była sobie w drugim pomieszczeniu. Tak się też zdarza. Staramy się tak jakby dopasować, nie narzucać się. Wiadomo, że jak są sytuacje, w których trzeba zainterweniować, no to to robimy, ale jeżeli jest przestrzeń na to, żeby dać intymność, dać taki spokój, to to też robimy.
Mhm. Dziękuję Ci bardzo za tą e, wspaniałą rozmowę, która naprawdę e, myślę, że rozwiewa wiele wątpliwości, pytań. E, też Twój spokój, którym emanujesz, e, myślę, że, że przemawia nawet przez ekrany w tej chwili i to jest, e, to jest taka, taka sytuacja, gdy może jakaś mama, która nas ogląda, pomyślała, a może i ja bym chciała, jeżeli są to jakieś mamy z, tutaj z okolicy Lublina, jak możemy Ciebie znaleźć?
Mhm. Ja się nazywam, <laughs> jeśli mogę tak powiedzieć, poza tym, że Aleksandra Rudzińska-Jemielniak, to moja firma nazywa się Melodia Narodzin.
Pięknie.
Tak, więc zapraszam do kontaktu, jeśli ktoś miałby ochotę. Polecam również moje koleżanki, z którymi też współpracuję.
Mhm. I nie bójmy się porodów domowych, prawda?
Dokładnie, nie bójmy się.
Dziękuję Wam wszystkim też za obecność, że byliście dzisiaj z nami. Czekamy bardzo na Wasze komentarze, co myślicie o naszej dzisiejszej rozmowie. Może Wy macie za sobą poród domowy, podzielcie się proszę swoimi wspomnieniami tego momentu. Dziękuję jeszcze raz naszemu gościowi, dziękuję Wam.
Dziękuję bardzo.
Zapraszam na kolejny odcinek Życia w Centrum i do zobaczenia.